Kilka lat temu zaginął starszy mężczyzna w Warszawie. Po kilku dniach jego nieobecności rodzina się zwróciła do mnie, przysłali mi paczkę z ciuchami tego człowieka i ze zdjęciem. Odpieczętowałem paczkę. Starszy człowiek po 70. Co się z nim mogło stać? Może on żyje. Dwie starsze kobiety patrzą się na niego i zastanawiają się nad nim. Mógł zasłabnąć, ktoś się zainteresował, ale to znaczy, że jest gdzieś w szpitalu. Tam był telefon do syna jego. Zadzwoniłem. Halo, czy szpital jest sprawdzone? To ja nie wiem, mówi. Wie pan co, bo jest pewna nadzieja. Na pana ojca zwróciły uwagę dwie starsze kobiety, bo się na niego patrzyły, zastanawiały. Czyli ktoś zwrócił uwagę, że jest coś nie tak. A on mi mówi, wie pan co, bo ojciec poszedł z żoną swoją i szwagierką. Czyli dwie starsze kobiety z nim poszli na cmentarz Bródnowski. No i pochodzili, a on w trakcie odwiedzania tych grobów twierdził, że go w biodrze pobolewa. A był ładny, pogodny dzień, miał 800 metrów od cmentarza Bródnowskiego, w bloku mieszkał. I mówi, wiecie co, ja pójdę do domu pieszo, a wy odwiedźcie jeszcze tę resztę grobów. I one się zastanawiały, czy go puścić samego, bo on czasami miał takie zaniki pamięci, ale po chwili mu to wracało. Zgodziły się, żeby poszedł. Jak poszedł, tak już znikł. A ja mówię, to dobrze, że pan mi to mówisz. Czyli dobry mam kontakt, to ja go szybko znajdę. I tu się przeliczyłem. Na drugi dzień od rana wychodzę z psem, czapka tego pana, smycz i Albert, mój pies ze mną, idę na spacer i wącham. Nic, nic. Wróciłem do domu. Odłożyłem inne sprawy. Tu nic, nic, nic. 3:30. Dzwoni telefon. Coś pan wiesz? Nic. Jak pan coś będzie wiedział, to pan zadzwoń, a jak nie, to nie będę panu dupy zawracał. I taka myśl mi przyszła, wkurzenie. Dziadek, kurwa, co się mogło z tobą stać, Warszawa? Gdzie ty, kurde, jesteś? I jak to poczułem, przyszedł spokój do mnie. I głos, który nie jest głosem. Wyszedłem z cmentarza. Przeszedłem pierwszą przecznicę, doszedłem do drugiej i pomyślałem, wrócę do nich! Ale od razu poczułem, że poszedł w prawo. Google Maps! Tu mieszkał, więc tędy wyszedł. Tak szedł. Dobra. Pierwsze skrzyżowanie, drugie. Uliczka jak U. Podobna, tak się nazywa. Przybliżyłem do zdjęć. O kurwa. Tu domki gierkowskie, chodniczek, uliczka i taki trawnik i boczny mur cmentarza Bródnowskiego. Nie ma miejsca, żeby mógł 10 dni leżeć. A żywy tam nie chodzi 10 dni. Ale to było to. Wydrukowałem, kółeczkiem tą ulicę zaznaczyłem. Dzwonię i mówię, panie, wysłałem panu mapę, jedź pan tam, obejdź pan całe to miejsce. Pojechali, minęło może z 40 minut. Dzwoni telefon. I ten pan do mnie mówi tak. Jakby się nic nie działo. Ja mam do pana jeszcze taką jedną prośbę, pytanie. Czy ojciec od razu stracił życie, czy on się męczył? Ja mówię, panie, tak prawdę mówiąc, ja nie wiem, czy pana ojciec żyje, czy nie żyje. Trzeba go najpierw znaleźć. Panie Jackowski, ja stoję koło ciała swego ojca. Ja mówię, co pan pierdolisz? A on mówi, to ja myślałem, że to pan pierdolisz. Mówi, my czekamy na prokuratora i policję. Przy murze były betony takie poukładane. I on leżał między murem a betonem. A 10 metrów od tego był chodnik. Ludzie przechodzili co dzień tam. Natomiast on tam leżał. Jak ja znajdę zwłoki, przez parę godzin jest